Zostawiamy naszego Yarisa na końcu asfaltowej drogi. Droga tutaj się robi taka bardziej terenowa, a my zmierzamy do Kastro.
Jest 9:20 i właśnie teraz startujemy. Ja będę patrzeć.
Tu w prawo do Kastro, potem jeszcze myślimy ewentualnie zejść tutaj w lewo do następnej plaży, ale zobaczymy, czy damy radę. A jak nie dzisiaj, no to może jutro. Po drodze mijamy gaje oliwne. Te drzewa na pewno są bardzo stare, bo to widać po grubości pnia. A to jest powód, dlaczego nie wjechaliśmy tutaj samochodem, bo wczoraj tutaj było zupełne błoto, całe zalane wodą.
Cała droga była zalana.
Dzisiaj już trochę jest lepiej, ale no nie chciałbym tutaj utknąć.
Bo ja nie będę wypychać, nie dam rady.
<laughs> No, tutaj drogą cały czas płynie woda, więc trzeba uważać.
Jest ślisko, nawet bardzo ślisko.
A patrz, figi.
O! Faktycznie, ale jeszcze nie, jeszcze.
Pokaż, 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 pokaż.
Jeszcze nie dojrzałe.
Aha. No więc przyjedziemy za miesiąc, to może dojrzeją. Przechodzimy koło małego monastyru. Droga już jest trochę lepsza. I teraz pod górę. Jeszcze jeden mały monastyr po drodze nas czeka. A nasza droga zakręca i idziemy dalej w dół.
I oto przed nami właśnie pokazuje się Kastro. Tak się prezentuje z daleka. Zaraz podejdziemy tam bliżej.
No może nie zaraz, bo jeszcze chwilę to potrwa.
A nie wiemy, ile potrwa, skąd wiesz, jest godzina 9:40, to zajęło nam to jakieś 20 minut, żeby
Dojść do tego miejsca.
do tego miejsca.
Dalej droga zmienia się w taką górską ścieżkę. Ilona tutaj widzę, że zioła jakieś obwąchuje. Co to masz?
To jest tymianek. Właśnie tak teraz patrzę. Tutaj tak ładnie pachnie, ale jest pełno tymianku i oregano. Całe wzgórza są tak pokryte.
Też tak ziołami czuć.
Ta nasza ścieżka staje się coraz bardziej śliska i stroma.
Te kamienie są bardzo śliskie. A jak widzę ten widok przede mną, to
No widok jest piękny.
<laughs> widok tak, tylko ja nie chcę tam przelecieć przez tą barierkę. Podchodzę do furtki <laughs> i myślałam, że znowu mamy szczęście, że jest zamknięte. Ale tu jest o, taka jakby klamka.
Jest tylko prośba, żeby zamykać za sobą drzwi.
A myśmy myśleli, że zamknięte i nie wchodzić.
No, a nasze szczęście myśleliśmy, że jest zamknięty na kłódkę i lipa.
Nie wejdziemy.
Dobra, wchodzisz, wchodzisz.
Wchodzę. Możemy wchodzić.
I tutaj gdzieś po tych schodach się dostaniemy. Kastro zostało zbudowane w XIV wieku, około 1360 roku. I to był pomysł mieszkańców tutaj Skiathos, którzy normalnie mieli swoje miasto tam, gdzie teraz jest miasto Skiathos. A ten zamek, twierdzę zbudowali właśnie w tym miejscu po to, aby chronić się przed piratami. Reszta historii jest tutaj do czytania na tej tablicy informacyjnej. Kto chce, zapraszam do czytania.
Dokładnie, nie będziemy tak szczegółowo opowiadać, nie jesteśmy historykami, także
Próbujemy dostać się do kościółka świętego Nikolasa. Myśleliśmy, że drzwi są zamknięte, ale wystarczy odbezpieczyć.
nie.
I zajrzyjmy, co jest w środku.
Trochę żeśmy się zmęczyli. Jest 10:30 i jesteśmy tutaj sami. Naprawdę tylko my i nikogo więcej. To jest tak niesamowity plus zwiedzania, że
Cisza, spokój, cykady, można napawać się tym.
widokami. Przepiękne widoki. Jest strasznie gorąco, to wiadomo, ale cudnie.
I na pewno warto tutaj przyjechać. Są też oferowane z portu wycieczki statkiem. Statkiem się podpływa tutaj gdzieś na plażę, którą pokażemy też. I podobno można w wolnej chwili wejść tutaj do góry, więc jeżeli ktoś taką opcję wybrał, to na pewno warto poświęcić się i tutaj się wdrapać. A jak nie, to tak jak my samochodem i z buta.
I ten kawałek drogi trzeba przejść. No chyba, że ktoś sobie jeepa weźmie, to może... No nie, to raczej dojedzie.
Podjedzie trochę dalej, podjedzie trochę dalej.
Dojedzie trochę bliżej. Dokładnie. Warto.
Tuż obok kościółka namierzyliśmy też takie źródełko. Ilona, ty to pijesz?
Tak, dobra.
Pijesz. Zobaczymy, czy jakiego uczulenia nie będzie, ale wodopój to wodopój, nie?
Dobra woda.
Wspinamy się na sam szczyt do tej greckiej flagi. Podejście trochę strome. Ilona się boi, że się poślizgnie, ale widzę, że spokojnie daje radę. Jeden kamień, drugi kamień. Tu jakoś wejdę.
Jesteśmy razem na samym szczycie i ja powiem, że jestem mega szczęśliwa i dumna z siebie, bo <laughs> mam taki trochę lęk wysokości. To znaczy się, dobrze mi się wchodzi pod górę, a teraz będę miała problem, ale <laughs> żeby zobaczyć coś pięknego, to trzeba przełamywać swoje lęki i po prostu znowu mi się udało.
No ale takie
Jestem mega szczęśliwa.
widoki, jakie tutaj są do zobaczenia, to naprawdę warto.
Dokładnie, jest przecudnie. Warto.
Co ty tam dzwonisz? Zaglądamy do środka. Ilona otwiera drzwi.
Dobra, przyszliśmy z powrotem. Droga do jest okej, ale droga już z powrotem, żeby wrócić do samochodu, jest ciężka.
Ciężko. Jeszcze tym bardziej, że jest południe, nie?
Cały czas pod górę, jest godzina akurat punktualnie 12. Tyle nam to zajęło, tak na spokojnie, żeby porobić zdjęcia, coś tam się rozejrzeć więcej. Teraz stwierdziliśmy, że chyba się pożywimy i pójdziemy.
Mamy kupione w piekarni ciastka. To są ciastka? Ciastka, jakieś takie przekąski.
Ciasto francuskie z kremem waniliowym. I chyba pójdziemy na tą plażę jeszcze.
Aha, pokażę, żeby...
Ja już się nie mogłam doczekać tego ciastka. <laughs> Właśnie <laughs> dzięki temu
Dzięki temu ciastku weszliśmy na górę.
ciacho wygląda tak. Jak to wciągnę, to mogę iść na plażę.
To do plaży dojdziemy, bo plaża znowu jest tą podobną drogą w dół, a potem no w dół to fajnie, ale potem tą samą drogą trzeba będzie wejść znowu w górę. Ale damy radę.
Tak mi się wydaje. Droga jest taka piękna, malownicza. Oczywiście szutrowa, wybraliśmy się na nogach, ale może dałoby się zjechać samochodem, ale jakoś tak widzimy, że raczej jeżdżą tutaj kładami. To my idziemy...
Albo terenówkami, a nasz Yaris taki trochę słaby jest.
Dokładnie. Ale zmieniliśmy trochę plany i nie idziemy do plaży, tylko do takiego kościółka na skale, nie? Na skale.
Tak, powinien być na skale, taki biały, przynajmniej w internecie tak wygląda, jakby był bardzo fajny. Taki malowniczo położony.
A zmieniliśmy plany już w trakcie drogi.
No bo było rozgałęzienie, w lewo na plażę, w prawo na kościółek. Patrzymy, no to idziemy do kościółka.
Tak jest. A jak nam się uda, to jeszcze dzisiaj na plażę, jak nie, to przyjedziemy tutaj jeszcze drugi raz jutro.
Tak.
A to jest ten biały kościółek na skale, do którego właśnie teraz idziemy.
Jak widzieliście, przepiękny kościółek położony na skale. Warto było tutaj zajrzeć. Szkoda tylko, że nie da się wejść do środka. Tutaj właśnie przy tym drogowskazie ułożył się nasz plan. Najpierw poszliśmy do kościółka, białego kościółka na skale. Teraz wróciliśmy z powrotem i
Pójdziemy na dół do plaży. Trochę jesteśmy zziajani, ale teraz będzie w dół. Damy radę. Droga jest naprawdę ciekawa. Coraz ostrzej w dół. Samochodem byśmy tutaj nie dali rady. Zwłaszcza Yarisem.
także jak pojedziecie, to tylko kład albo nogi, ale chyba jest ładnie.
Jesteśmy już na plaży. Plaża bardzo przyjemna. Ludzi nie widać. Ja właśnie moczę nogi, bo <laughs> tak się zajechaliśmy tym zejściem, że się chłodzę. Tam za chwilę Ilona pokaże następną plażę, ale do niej już nie dojdziemy, bo tutaj nie ma przejścia. Trzeba będzie jakąś inną stroną ewentualnie do niej dotrzeć. Zamówiliśmy sobie nowe danie do wypróbowania. To jest greckie suwlaki. Spróbujemy. Grillowane na bieżąco tutaj przez pana. Widzieliśmy, jak świeżo grillował. Wezmę sobie tutaj do sosu.
Super.
Właśnie byliśmy w markecie na zakupach i jeszcze chcemy powiedzieć, że do marketu wchodzimy w maseczkach.
Tak jest. Aha.
Aha, chcesz pokazać, co kupiłam?
No.
No to kupiłam na pewno tak, chlebki pita, fajnie się odgrzewa na patelni i jogurt grecki i pomarańcze.
I mamy co jeść.
Dokładnie.
Nie?
I śniadanko będzie.
Dobra.
I jakby co, to ten market jest naprawdę tani.
I bardzo popularny, bo zawsze kolejki przed nim stoją. A teraz pokażę wam, jak tutaj mieszkamy. Po wejściu z lewej strony mamy aneks kuchenny z całym wyposażeniem. Super sprawa. Tutaj takie małe siedzisko i stolik śniadaniowy.
Jakby ktoś chciał, to jest telewizor.
Patrz, nawet nie zauważyłem. Z prawej strony mamy jeszcze taką kanapę, gdzie można posiedzieć. Ale najfajniejsza sprawa to wyjście na taras. I wychodzimy na taras z takim pięknym widokiem. Widok naprawdę super. Tutaj pokażę, jak wygląda cały kompleks tych tutaj domków, bo tutaj są ze trzy może takie domki. Właściciel wynajmuje apartamenty. Tutaj mamy stolik i miejsce, gdzie chillujemy wieczorami. Idziemy dalej. Dokąd prowadzą te drzwi? Ilona, otwieraj.
Duże mieszkanie.
Kolejny stoliczek. Toaletka, co rzadko się zdarza. Duże łóżko. Idziemy dalej. Łazienka ze wszystkim, co potrzeba.